Totalnie nie, nie nadaje.
Proszę, zapraszam pana.
Jak to jest?
Proszę,
Szatnia, krata, zabezpieczony.
zapraszam pana, rozwiążemy sytuację, tak? Proszę.
Kawa się znajdzie jakaś?
Będzie i kawa, zapraszam.
Żeby ciśnienie jeszcze podnieść bardziej?
Będzie i kawa, proszę.
osiemset złotych, tak? Na rękę dostanę.
osiemset złotych będzie, tak, zapraszam.
Proszę mnie nie dotykać. Gdzie jest ten gabinet?
Proszę, proszę, idziemy tutaj przed. Proszę.
Burdel macie w tej szkole, to jest jakiś skandal. Stop. Ktoś mierzył czas?
Jeden trzydzieści.
A, a ile miało być? Spójrzcie. Miało być dwie i pół minuty, wyzwaniem jest jeden trzydzieści. Czyli zobaczcie, jak sobie trzeba poukładać w głowie, żeby wytopić te sześć siedem minut. W wariancie super optymistycznym. Także to, co mówiłem. Pierwsza osoba zaatakowana, agresja. Czy pamiętałaś o cholernej kamerze, żeby ustawić się przed kamerą? Czy ktoś pamiętał o dzieciakach, żeby czwartą klasę odsunąć? Drugi rok, przycisk napadowy, telefon. Zobaczcie, ile rzeczy. To się fajnie mówi, jak się ogląda, jak się ogląda prezentację. Wsparcie widziałem, że się, że się czai jak najbardziej. Tylko co zrobiliśmy? Zrobiliśmy takie naturalne zagęszczenie. W pewnym momencie na dwóch metrach kwadratowych nas się zebrało chyba osób ze trzy albo cztery. Zobaczcie, to jest agresor, tak. Rozwija skrzydła i co się okazuje? Trzy osoby lekko poszkodowane. No nic się poważnego nie dzieje, rozbita głowa, inne rzeczy. Dzieciaki są w szoku, bo dzieciaki mogą być w szoku. Zamuruję ich. Uwaga na sytuację, jak byliby inni rodzice, bo bardzo często agresja wybucha, jak coś się dzieje, tak, mamy y, innych rodziców i co się dzieje wtedy? Jeden rodzic nakręca innego. I po dwóch minutach czy po trzech, jak coś się będzie przedłużało, z końca korytarza odzywa się inny, mówi: tak, w tej szkole burdel, ja miałem pół roku temu podobną sytuację. I co się okazuje? Że już nie jeden agresor, tylko już mamy dwóch, bo co, jeden nakręcił drugiego, do tego trzeba podejść bardzo elastycznie. Jak widzicie, że można, że jest miejsce, bo dzieciaki sobie poszły, możemy tutaj te trzy cztery minuty spędzić. Jak ocenicie, że nie ma sensu, bo to może być bardzo złe dla nas w ogólnym otoczeniu, to zabieramy go wcześniej. I to, co mówię, jak przychodzi dyrektor, niech go przeciągnie po korytarzu. Jak bardzo często gdzie te sceny będą? Przy samym wejściu, tak? Bo przekroczył pierwszą strefę i już się dzieje. Gdzie powinien być gabinet dyrektora? Nie na drugim piętrze, nie na pierwszym piętrze, nie, tylko powinien być przy drzwiach wejściowych, ale my może go, możemy go poprowadzić dalej. Że jak przychodzi, to od razu idzie do dyrektora, bo drzwi wejściowe są zaraz po prawej stronie. Nie musi chodzić po szkole i coś tam kombinować. Także wracamy na swoje miejsca. Teraz zagramy drugą.